Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i zaczynam odcinek tam, gdzie go skończyłem, bo nagrywam jeden po drugim, tak jak zazwyczaj w sumie. Wyrównywanie rachunków, to czy wyrównanie rachunków i, i po prostu zdejmujemy powoli ekipę G-Maca, więc to już jest taki endgame powoli. Bo wydaje mi się, że będziemy zdejmować G-Maca, potem coś tam szczał i w sumie będzie koniec powoli, także... Do trzech odcinków łącznie z tym wydaje mi się powinniśmy skończyć serię. Dobra, gonimy Nikela Rogersa. O kurczę, teraz to mnie tutaj trochę popchnął. Aha, jeszcze policja w ogóle tutaj. Jakim cudem śmigłowiec mnie zauważył, kiedy byłem w tunelu? Jak? Halo, gro. Okej, ale to się wrąbał ziomeczek. Aha, to nic mu nie zrobiło. Ale głupie to było. Ej, halo, a panowie policjanci to nie widzą tego ziomka przede mną jeszcze? Też poszukiwany? Uderz w niego. No wiem przecież, że mam uderzyć w niego, grob. Już bez przesadyzmu. Bum. No jeszcze. Jesus, co tu się stało? Ale się wrąbałem w nich. Au. Au. Come on. No jeszcze kilka razy muszę w niego uderzyć, kurczę. Wytrzymały jest skubany. No nie uciekniesz mi, Nikel. Nie ma tak dobrze. No shit. No zostawcie mnie! Tam też ucieka ziomek, który jest poszukiwany. Aha. No kuźwa! Zostawcie mnie! No nie! Nie mam zamiaru go zgubić. To będzie przypał po prostu na sto dwa. Aha, to... Okej. Okay. O Jezu, ale było blisko.
No chodź tutaj, chodź. No jeszcze to nie miga? O, już miga, ale tak słabiutko. Wow, no musiałem w niego przywalić, no musiałem. Come on. No jeszcze. No w końcu.
Good work. Just keep going. We'll be there.
Jezu. Nikel wypadł z gry. Kozak.
I want the car, and my patience is running out.
Bo jak nie. Uuuu. No dobra, okej, ale to te, tak Nikela wyeliminowaliśmy i w sumie co G-Mac ma wywalone? W sensie od razu powinien dostać cynk od... Yy, od Rogersa chyba, nie? To jest bez sensu. No ale to whatever, no niech im będzie. E, co tutaj mamy ciekawego? Hmm. Eliminacja gliniarzy. Ja muszę tu zniszczyć czterdzieści tysięcy, o Jezu. A tutaj? dwadzieścia. Dobra, zróbmy to. Ojejku. Nie ma za bardzo ciekawych imprez wyścigowych i w ogóle eventów do zrobienia, tak szczerze, więc...
Attention all units, uh, got a code six fifteen and a pullover for police.
Oj.
Over to Channel four and stand by. Vehicle's a white Ford.
Dobra. E, I rozwaliło ile? Dwóch, trzech. Mm. E, prawie to zrobiliśmy już, lol. Dobra. To da radę, da radę. O ile tutaj ci gamonie podjadą w ogóle, bo tak...
Get someone over there right away to close off the area.
Już sam w to wjechał. Dobra. Jeszcze tysiąc. Powinniśmy to zrobić w miarę łatwo. Tylko potrzebuję znaleźć jakiekolwiek, kurde, rzeczy. O.
Uh, that was denied by the supervisor.
Kiedy cholerna... Yy, no jak to się nazywa? Słup, o, no, cholerny słup wysokiego napięcia jest warty, nie wiem, tysiąc, a kilka beczek trzy tysiące, nie?
Pursuit update.
To ma tak dużo sensu.
P R is joining up with you in a few seconds. E T A less than a minute.
Uh, you got an update on that roadblock?
Cover units heading up to that pursuit call. Uh, be advised, the uh, party was last seen moving west on Paris Street.
Ale im uciekłem. Ładnie.
Units on the chase, let's set up a quadrant in the area.
Jest zdominowane.
All other units, we need you patrolling within the zone.
Super.
All right, cover units will clear the call.
Punkt kontrolny. Dobra, let's go po prostu. A raczej grę dociągniemy w tym Porszaku, tak szczerze. Nie widzę potrzeby kupowania innych aut. No chociaż zobaczę, ile mamy funduszy, to może kupimy lepsze auto jeszcze. Eee, tak po prostu, żeby chwilkę sobie pograć jakimś Bugatti albo coś. Nium. Dobra, nie wiem, jak długi to będzie wyścig. Mam nadzieję, że nie za długi. Napisałem, że pewnie za trzy minuty, jak tak klasycznie, ale... Kto tam wie, kto tam wie. O! Auć. Kurde. Ja mam całkiem solidny komputer, ale czasami mam wrażenie, że klatki mi spadają w tej grze. To jest niesłychane po prostu. O, policja jest tutaj. Fun! To mi pomoże na pewno. Ech. Auć. Wydaje mi się, że to jest kwestia optymalizacji tej gry po prostu. Ile mamy? Pół minuty do kolejnego punktu kontrolnego, dobra.
Heads up, guys. Uh, that code six is going to roadblock. Prepare for high speed.
No tak, oczywiście, że musiałem. No i w tego też musiałem. Ja mam magnes na te pojazdy, czy co? Spadaj, policja. Aha, Nissany już tutaj są, fajnie. Jeszcze dwa punkty kontrolne, nieco ponad połowa wyścigu. I policja na ogonie. Mam nadzieję, że ich zgubię jakimś cudem przed końcem wyścigu. Nie chcę się za bardzo bawić z nimi poza jakimkolwiek zadaniem. To był ładny zakręt nawet. Ło, i na bok. Dobra, został jeszcze jeden punkt kontrolny.
Pursuit leader, you gotta hand this over to the feds once they show up.
Ale nam auto poturbowano. O Jezusie. Z tyłu widzimy silnik. Z, z przodu straciliśmy maskę i zderzak. Oj, oj. Dobrze, że tutaj nie ma takiego systemu, który wymaga naprawiania auta, czy coś, to byłaby masakra jakaś. I ziu. A nie zda... Ile mi zabrakło? Ale straszne! O nie, najgorzej. Zabrakło mi dwadzieścia setnych, czy coś, czy tam czterdzieści, nie? Rozwal go. Dobrze. No tak. Musieli się zrespić. Of course. No, rozwal się. O nie. Nie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Luzik. Mamy to. Rozwalimy to z nadzieją, że trochę ich tutaj to zniszczy. Okej, tutaj blokada, ale tam... Wow, nie spodziewałem się, że mnie tu uderzy, tak szczerze. Uh, ładnie poszło. Ale nie wszystkich oczywiście, bo po co? La, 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 la. Ode, o, odejdźcie ode mnie, proszę. Panowie policjanci. Ja naprawdę nie chcę tutaj żadnych kłopotów, więc rozejdźmy się w pokoju. Auć. Auć. Pewnie nie rozwali wszystkich jakimś cudem. Okej, jednak wszystkich. Przynajmniej tych, którzy byli za mną. No tak, oczywiście, że... No nie, tam są, tam są. Kurde, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Okej, tamten gdzieś odjeżdża. Ło! Teraz tylko do kryjówki.
Jezu. Dobra. Pościg zgubiony.
G MAC is smart and well-connected. He might be onto us, so we have to act fast and get Rose now.
Okej, musimy zdjąć Rose. W końcu. Podwójne kłopoty. Let's go! Rafineria w Sunset Hill. Jest dziewiętnasta dwadzieścia dwa. I tak długo, kurde, zajęło nam między Nikelem a Rose, żeby ich zdejmować, tak szczerze. To jest głupie. Porsche kontra Porsche. Do Dziunia, teraz bez przekrętów z hamulcami.
G MAC and Rose need to go down. Make it happen.
Dobra. Dziunia, wracaj tutaj. Ona wskoczyła na górę jednak? O dobra, ona wraca jednak. What the hell? Dobra, come on. O! G-Mac przyjechał na pomoc. Come on. Musimy się skupić na Ro- Ale mnie wystrzeliło w kosmos, Jezu. Musimy się skupić na Rose najpierw i tak, więc...
N P C units, multiple code six parties have been sighted uh, westbound on South Available units please respond.
Yy, G-Maciem się zajmiemy później.
Dispatch, any more details?
Hey, pretty boy, what are you doing?
Be uh, pretty close by here. I'll check it out.
G-Mac też trochę ucierpiał przez to, że nas uderzył, więc spoko. Że te tekstury w ogóle. To było niezłe. Ale ona jest wytrzymała, kurczę.
What are you doing?
Ale mi tu uciekła. O, ty zawracać chcesz? Ha, ha, ha. Ty tak nie umiesz, G-Mac. Come on. Chodź tutaj, Junior.
Quit it, you dog!
O, nazwała mnie psem, o ty. Come on! Doigrałaś się, Dziunia. O, no tutaj. O kurde, ale pojechałem trochę źle. Au. G-Mac nawet nie trafił tam. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Dobra, ona don. Lecimy załatwić G-Maca. No i co, ziomek, tak we mnie uderzałeś, co teraz spierdzielasz? Co, taki jesteś kozak? No, dawaj, dawaj, taki kozak byłeś, no. Come on, pokaż, co tam z ciebie zostało. O ty. O nie, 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 nie ucieknie mi. Nie ma tak dobrze. Ziup. Come on. Aha, że to do czerwonego mu nie zdjęło, nie? Pff, kocham to, jak spowalnia, czasami przyspiesza wszystko bardziej. Dobra, trochę tak zrobimy. Ej, tutaj Rose też zawracała i teraz on też zawraca w tym samym miejscu. Oj, oj. To musiało zaboleć. No come on. Jeszcze z raz muszę go solidnie walnąć. Może dwa. Aha. Fajnie, dzięki gro. Nie wiem, co ja tam uderzyłem nawet, nie? Let's go! Don. Uhuhu. Ale go tam wyrąbałem. Dobra robota, wyeliminowałeś Rose i G-Maca.
We need to take them all down. I thought you would have Understood that by now.
Jezu, dobrze, chill, Junior. Naprawdę. Ci co, musimy wyeliminować chyba resztę ekipy G-Maca, czyli tam po prostu randomów po prostu, nie? Let's go! Wydaje mi się, że zrobimy to, żeby wyeliminować ich, skończymy odcinek i następny odcinek będzie chyba ostatnim. Tak mi się wydaje. Come on, come on, come on. Wyeliminuj go. Dobrze. Zbir G-Maca. Ma dużo eliminacji dzisiaj mamy. No tego powinno już rozwa... Wow! Wow! Aha, zresp... Wow, nice. Ale i tak to ładnie poszło, tak szczerze. <laughs> To było fajne. <laughs> Come on. Dobra. Daj mu trochę pojechać, żebym też mógł e, się rozpędzić w niego. Ale oni są wytrzymali strasznie na tym etapie gry. Na początku to wystarczyło parę razy i walnąć i tyle, a tutaj to... Hmm. Nie ma tak łatwo. No jeszcze? Czy on tu będzie chciał zawracać? Jak pozostali? Nie. Wow. A jednak. Dobra, wykończony. No i część ekipy G-Maca. Został chyba jeszcze jeden ziomek. O, poziom kierowcy za to mamy. piętnasty. Super.
Hey, it's me again. Look, I'm scared. Really, really scared. Can you come over as soon as you can?
Okej, Carmen chce się z nami spotkać.
Please.
Eee... Okej. Dwójka. A ja myślałem, że już... że mieliśmy jeszcze kogoś wyeliminować, nie? A, nie, czy... Wait, what? Aha, bo to jeszcze nie było to. To nie było spotkanie. Okej. Wow.
No to w niego żem uderzył, naprawdę. Aha. Sobie zawracać nagle chcę, że... No, żeby tak w niego nie trafić tutaj. Trochę żenada, nie powiem. No ja nie wiem po prostu. On powinien tracić H P jak coś uderza też, to tak jak my uderzamy w coś w trakcie zadań z, z wytrzymałością samochodu, co nie? No serio nie trafiłem go tam? No to powinno go już w ogóle zniszczyć. Oj, ziomek, ziomek. Tylko przedłużasz to, co jest nieuniknione. Bum. Bum, znowu. No, come on. No, skubany. Dawaj, dawaj, dawaj. O Jezu. Ale go nie trafiłem. No z tym to jest ciężej, kurde, niż z, nie wiem, z Rose na przykład, czy z G-Maciem w ogóle. Serio go tam nie też nie trafiłem. No nie, no gdzie ty chcesz znowu uciekać? Bum. No gdzie ty chcesz, ziomek, jechać? No tak się zdecydować nie możesz po prostu. Jak ta ekipa przetrwała tak długo, jak oni prowadzić się potrafią? Ale mi tutaj uciekł.
Attention Attention, possible just been reported moving west on Dock Street.
No, no, no. Dobra, jeszcze raz, może dwa tak mocno walnąć i, i po nim.
Report. Reported to be extremely damaged.
Miał być mocno.
All over the car.
Uh, I'm just on my way to uh,
Nie, nie lubię tej drogi, kurczę, takiej ziemistej. Come on. Aha, no tak. Oczywiście. No jeszcze żyjesz. Jeszcze raz muszę w niego. No tak, zajeżdżajcie mi drogę, pacanu. Jezu, N P C nie potrafił jeździć w tej grze. Jezu, w końcu. Wkurzył mnie, naprawdę. Misja wykonana, super.
We have G MAC, but there is no sign of the shipment car, and it's our only connection to Chow Wu.
Okej.
Looking.
I co, zostaną mi wyścigi teraz chyba? Dobra, ale w tym miejscu skończę odcinek. Wyeliminowaliśmy część ekipy G-Maca, wyeliminowaliśmy G-Maca samego, Rose i Nikela. Więc kozak, spoczko odcinek. Prawdopodobnie następny będzie ostatnim, zobaczymy. A na ten moment ja dziękuję wam bardzo, że się zaglądali. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bijcie do kuponek, bo się trzymajcie, cześć, no i pa pa.